Jesteśmy na targu kóz w Nizwie i takie sceny się tu odbywają. Tu właściciele kóz chodzą dookoła, prezentują swoje zwierzęta do sprzedaży, a wokół stoją ludzie i kupują. Handelek, targują się, sprawdzają towar i w kółko się chodzi. Tam i z powrotem. Cały czas dookoła, aż się znajdzie klient na odpowiednią kozę. Sporo też turystów, którzy tutaj robią sobie zdjęcia, filmują. Tu sprawdzanie kozy. Sorry. Dojdzie biznes czy nie? Będzie biznes czy nie będzie? A może ta kuska? A to jakiś koziołek oporny, nie chce iść za bardzo. Na smyczy dociągną. A ten cały czas, ten wygląda jak jakiś Bernardyn. No i odpowiednia musi być smycz. A tu malutkie kuski na sznurkach też się opierają. Nieco dalej można krowy jeszcze zobaczyć, byki, większe zwierzątka. Sprawdzanie zębów. Ten już chyba 20 raz idzie w tym kółeczku i nadal nie sprzedał. To jakiś kozioł bardzo oporny. Nie chce iść.
Tak wygląda w środku, w kółeczku, dookoła którego się chodzi i sprzedaje. Oferuje swój towar, żywy. Tu jakieś kuski jeszcze?
ما في زين انت مو زين.